Rozdział 7. Stado wielbłądów, tajemnice groty, zasadzka, nocna bitwa, parzystokopytny kopniak, jaskinia przemytników. Przed wieczorem gospodarz wyprowadził z garażu bardzo starego, rozpadającego się właściwie Mercedesa bez dachu. Załadowaliśmy się do środka wszyscy i odpalił silnik. Pojazd wydawał koszmarne dźwięki, ale już za trzecim razem ruszył z miejsca. Jak zaobserwowałem, żaden z wskaźników na tablicy rozdzielczej nie działał. Gospodarz dodał gazu i wyraźnie na słuch zmieniał biegi. Pojechaliśmy jakimś wąwozem, potem trochę kluczyliśmy po spalonym słońcem stepie. Wreszcie zatrzymaliśmy się na pagórku górującym nad rozległą kotliną. Na jej dnie rosła świeża trawa i pasły się wielbłądy. Pilnowało ich dwóch Arabów uzbrojonych w kałasznikowy. Na nasz widok poderwali broń do ramion, ale zaraz opuścili. Widocznie poznali młodego przemytnika. Maciek wręczył im po pliku dolarów, a oni, gnąc się w pokłonach, odeszli. Najtrudniejsze przed nami, powiedział. Nasi czarni przyjaciele zabrali się do roboty z dużą wprawą. Z niedużej jaskini przynieśli zwój liny i skórzanych pasów. W ciągu godziny wszystkie wielbłądy miały założone uzdy. Pomagaliśmy im z Maćkiem dzielnie i zarobiliśmy kilka solidnych kopniaków od złośliwych zwierząt. Wreszcie wszystkie były połączone w 5 długich łańcuchów. Pierwszy ruszy, to i reszta za nim pójdzie, wyjaśnił Maciek. Siodła też się znalazły, leżały ukryte w jaskini. Trzeba odnaleźć miejsce ukrycia tubusu, przypomniałem. Kiwnął poważnie głową. Leży jakiś kilometr w bok od naszej trasy, powiedział. Będziemy tam może za 2 godziny. Wyciągnął z jaskini niedużą blaszaną skrzynkę. Wewnątrz leżało 5 pistoletów maszynowych i zapas magazynków. Na wszelki wypadek, powiedział. Nie wiadomo, na kogo po drodze możemy natrafić. Niechętnie wziąłem broń i przerzuciłem sobie rzemień, na którym wisiała przez plecy. Pewnie nie dojdzie do jej użycia, uśmiechnął się Maciek. Będę starał się prowadzić was najbezpieczniejszą drogą. W starciu z pogranicznikami albo wojskiem mamy bardzo nikłe szanse. Jeśli zobaczą, że jesteśmy uzbrojeni, pewnie zrezygnują z pościgu. Ale gdybyśmy któregoś zabili, dopadną nas nawet w Addis Abebie, choćby mieli gonić nas na piechotę. Wreszcie usadowiliśmy się wygodnie w siodłach i ruszyliśmy. Pierwszy, znający dobrze trasę Maciek, za nim pan samochodzik i ja, a obaj murzyni z resztą zwierząt zamykali naszą małą karawanę. Niebawem wzeszedł księżyc. Ruszyliśmy przez step. Trawa była niska, widocznie słońce wypaliło ją, zanim odbiła od ziemi. Jechało się dość przyjemnie, choć trochę trzęsło. Przypomniałem sobie tę noc, kiedy uciekaliśmy z kurdyjskiej wsi w stronę Araratu, ale te wielbłądy pachniały inaczej. Po godzinie dość szybkiej jazdy zatrzymaliśmy się koło sporej skały.
Jeśli Ahmed nas nie okłamał, to jesteśmy na miejscu, powiedział szef. Masz gdzieś pod ręką latarkę? Miałem. Zsiedliśmy z wielbłądów i oświetlając ziemię w obawie przed wężami, ruszyliśmy wokoło skałek. Niebawem zauważyliśmy ciemny otwór groty. Weszliśmy do środka, nisko pochylając głowy. W świetle dwóch latarek wnętrze prezentowało się niezbyt ciekawie. Korytarz skończył się wąskim wylotem na drugą stronę skały. Na podłodze, czy też raczej na spągu jaskini, poniewierały się resztki jakichś przedmiotów. Plecione maty z trzciny, brudne, podarte i pogryzione przez gryzonie, stare spodnie z dżinsu rozwalone na kolanie, kamienie otaczające niewielkie ognisko, kawał sznura. Nie wygląda to najciekawiej, mruknął szef. Grzebałem w śmieciach. Liczyłem na przysłowiowy łut szczęścia. Miałem nadzieję na monetę, może guz od kontusza, nie odnalazłem jednak nic podobnego. Pan samochodzik oświetlał ściany. Żadnych herbów, żadnych inicjałów, powiedział. Tylko smugi kopcia od łuczywa. Nic nie wskazuje, by kiedykolwiek tu przebywali, powiedziałem. Sądzę raczej, że jakiś pasterz nocujący w tej jaskini znalazł gdzieś tubus i obejrzawszy rzucił w kąt. Bóg raczy wiedzieć, kiedy to się stało. No cóż, przed nami jeszcze daleka droga. Wyszliśmy z groty. I jak efekty poszukiwań? Zapytał Maciek. Pokręciłem ze smutkiem głową. Jechaliśmy na próżno, powiedziałem. Jego brwi uniosły się lekko. Może w Etiopii znajdziemy jakieś dalsze ślady? Zapytał. Obawiam się, że to beznadziejne, westchnął pan Tomasz. Ale ruszajmy w drogę. Wielbłądy położyły się. Dosiedliśmy ich i powędrowaliśmy dalej w stronę gór. Zapadał powoli zmrok. Zwierzęta szły, kołysząc się charakterystycznie na boki. Drewniane siodło było dość niewygodne, ale zapewniało w miarę stabilne oparcie na garbatym grzbiecie zwierzęcia. Spod stepowej trawy coraz częściej wystawały kawałki nagiej skały i głazy. Niektóre były częściowo obtoczone przez wodę. Widocznie przed kilkoma tysiącami lat, gdy klimat tej części świata był znacznie bardziej wilgotny, górskie potoki przyniosły je aż tutaj. Wzgórza stały się wyższe, a kotliny pomiędzy nimi głębsze. Rozglądałem się coraz bardziej zdziwiony. Niektóre w szybko zapadającym mroku wyglądały jak moreny polodowcowe, ale przecież tutaj była Afryka. Zwróciłem na to uwagę szefowi. Chyba się mylisz, powiedział po dłuższym zastanowieniu. Nawet w okresach maksymalnego ochłodzenia na tych górach nie mogły powstawać lodowce. Góry są zbyt niskie i zbyt blisko równika. A Kilimandżaro albo Mount Kenya są jeszcze bliżej równika, a znajdują się na nich piękne czapy lodowcowe. Tak, ale wyżyna abisyńska, której granice mamy przed sobą, wznosi się zaledwie na 1500 metrów nad poziomem morza.
Góry wyrastały majestatycznie w ciemne niebo. Im bliżej byliśmy, tym większe wrażenie robiły. Nie wiem, jaki kaprys geologiczny wypiętrzył je z tej równiny, ale widok był niesamowity. U podnóża skalnej ściany ciągnęły się pagórki, niczym straż przednia przed armią. Tam, między tymi dwoma wierzchołkami jest przełęcz, Maciek pokazał gestem. Dojście żlebem będzie dość strome, ale wielbłądy pójdą. Nie dokończył. Nieoczekiwanie nad naszymi głowami rozbłysło kilka flar. Przez ułamek sekundy patrzyliśmy na siebie zaskoczeni, a potem powietrze rozdarła seria z kałasznikowa. Na wzgórzach rozbłysło kilkadziesiąt przenośnych reflektorów. Maciek zerwał karabin z pleców i puścił serię w powietrze. Do granicy! Krzyknął. Szef wcześniej widać wpadł na ten pomysł, bo nieźle wysforował się naprzód. Ruszyliśmy za nim. Wielbłądy spłoszone strzałami biegły dość szybko i niestety zbijały się w stado, plącząc linki. Trzeba je rozdzielić, zawołał Maciek. Przez chwilę zapomniałem o naszych prześladowcach. Huknęło kilkanaście strzałów. Jeden wielbłąd padł na ziemię, a ponieważ ciągle był powiązany, zatrzymał całą kolumnę. Zeskoczyłem z siodła. Zapomniałem, jak wysoko siedzę i dłuższą chwilę leciałem w dół, zanim wyrżnąłem o ziemię. Wyciągnąłem nóż i przeciąłem linkę koło uzdy martwego zwierzęcia. Obaj murzyni też dzielnie się uwijali, tnąc wszystkie sznury maczetami. Powietrze rozdarła kolejna seria. Usłyszałem gwizd pocisków tuż nad moją głową, a potem żałosny kwik kolejnego wielbłąda. Popatrzyłem zaniepokojony. Pogoń była nie dalej niż 200 metrów od nas. Otaczali nas półkolem, spychali w stronę granicznych gór. Powoli zdjąłem karabin z ramienia i celując wysoko nad ich głowami, wystrzeliłem kilka pocisków. Niemal jak na komendę padli na ziemię, kryjąc się za kamieniami. Znowu pociski zagwizdały we wszystkich kierunkach. Przyczaiłem się za martwym wielbłądem, wykorzystując go jako osłonę. Znowu huknęło kilkanaście strzałów. Kula z kałasznikowa przebiła martwe zwierzę i ugodziła mnie w żebra. Na szczęście, przebijając się przez wielbłąda, na tyle wytraciła prędkość, że poczułem tylko silne uderzenie. Obejrzałem się. Szef i Maciek zniknęli. Większość zwierząt uciekła w stronę żlebu. Kilkanaście kotłowało się między naszym stanowiskiem a pościgiem, skutecznie utrudniając celowanie. Zauważyłem za sobą jakiś czarny cień. W pierwszej chwili sądziłem, że jakiś pogranicznik zachodzi nas od tyłu, ale ku swej uldze rozpoznałem Inko. Wypatrzywszy mnie, dał mi znak ręką i wskazał na żleb. Zrozumiałem, pora się wycofać. Ostatnia flara zgasła, zatapiając pole bitwy w ciemnościach. Poderwałem się i cicho pomaszerowałem w stronę gór.
Biec nie odważyłem się, za dużo wokół leżało kamieni. Arabowie zaczęli strzelać, chcąc widocznie wybić resztę zwierząt. Opadłem na wszelki wypadek na czworaka. Obawiałem się, że jakaś zbłąkana kula mogłaby mnie ranić albo i zabić. Przebiegło koło mnie kilka wielbłądów. Nieoczekiwanie poczułem straszliwe uderzenie i paraliżujący ból. Ostatni nadepnął mi na nogę. W chwilę potem zarobiłem potężnego, parzystokopytnego kopniaka w żebra i straciłem przytomność. Ocknąłem się po kilku minutach. W boku rwało mnie straszliwie. Ostrożnie rozejrzałem się wokoło. Potyczka weszła chyba w kolejną fazę. Wokół mnie nie było nikogo, ani naszych, ani pograniczników. Za to na zboczu góry widać było światła. Widocznie dzielni celnicy minęli mnie nie zauważywszy i ścigali resztę naszych żlebami. Gdzieś wysoko ktoś wypruł serię z karabinu. Ruszyłem naprzód kulejąc. Po chwili natrafiłem na zabitego wielbłąda, a potem na jeszcze jednego. Księżyc wychylił się zza chmury i wtedy zobaczyłem, że zabitych zwierząt jest więcej. Na zboczu ktoś wrzeszczał po arabsku. Nieoczekiwanie wyrosła przede mną czarna postać. Inko. Uśmiechnął się i objął mnie w pół. Uczepiłem się jego ramienia i pokuśtykałem. Dokąd? Zapytałem po polsku. Odpowiedział coś bardzo dziwnego. Zacząłem przeczesywać pamięć w poszukiwaniu słów w suahili, ale nie mogłem sobie przypomnieć. Tymczasem ścigający znów zaczęli strzelać na zboczu. Zza gór nieoczekiwanie wyskoczył helikopter wyposażony w potężny szperacz. Promień światła omiótł zbocze. A potem pilot odpalił niedużą rakietę. Chyba wiem, jak zacznie się kolejna wojna sudańsko-etiopska, mruknąłem po polsku. Inko roześmiał się wesoło. Abisinian, wskazał gestem helikopter. Tego się domyśliłem i bez jego pomocy. No tak, 15-letni przemytnik wielbłądów właśnie awansował na podżegacza wojennego. Arabowie zaczęli schodzić z gór. Widocznie zorientowali się, że zapędzili się zbyt blisko obcej granicy, a może nawet ją przekroczyli. Zaczailiśmy się w cieniu i czekaliśmy, aż nas miną. Do helikoptera dołączył drugi. Chwilę wisiały nad terenem potyczki, a piloci oświetlali step i pagórki, wyraźnie szukając ciężkiego sprzętu, po czym odlecieli. W 10 minut później dotarliśmy do szerokiego żlebu prowadzącego w górę. Zdziwiłem się, jakim cudem Maciek mógł poprowadzić tędy wielbłądy. Nachylenie stoku przekraczało miejscami 45 stopni. Wspinałem się dzielnie, choć ból uszkodzonej nogi stawał się coraz trudniejszy do zniesienia. W pewnej chwili musieliśmy przystanąć. Dalszą drogę blokowała piramida złożona z trzech martwych zwierząt. Przeszliśmy, depcząc po powalonym krwią mięsie. Czułem głębokie obrzydzenie. Żleb skończył się, przechodząc w dolinę przecinającą górę. Biegła prawie poziomo. Jeszcze kilkadziesiąt kroków i wyszliśmy na niedużą uroczą kotlinkę. Porastała ją gęsta trawa, a w powietrzu czuć było zapach wody. Po chwili zauważyłem niewielki strumyk kończący się dużą sadzawką. Ocalałe wielbłądy stały rzędem i piły. Tu czekał na nas Maciek.
Chwała Bogu, powiedział na nasz widok. Myślałem, Pawle, że... Przesunął dłonią po gardle. Ale nie ma się co zasiadywać. Piloci na pewno zawiadomili już swoich. Za godzinę będziemy mieli na karku etiopskich pograniczników, a tego chciałbym jako poddany Sudanu uniknąć. Przecież wspominałeś, że masz etiopski paszport, zdziwiłem się. Kilka innych też, odpowiedział z uśmiechem. Wsparł mnie z drugiej strony i pokuśtykałem. Nad sadzawką szef z drugim murzynem pętali ocalałe zwierzęta. Nasz czarny towarzysz miał na ramieniu opatrunek, widocznie drasnęła go jakaś zbłąkana kula. Chciałbym podziękować, odezwałem się po polsku, wskazując gestem Inko. Pomógł mi dojść. Maciek przełożył moje słowa, a potem przez chwilę słuchał odpowiedzi. On mówi, że to nic takiego, powiedział. Twierdzi, że to myśmy uratowali im życie, zabierając ich samochodem, więc w sumie jesteśmy kwita. Uśmiechnąłem się. Jakie straty? Zapytałem Maćka. 15 zabili, mruknął. 2 są ranne, zostawimy je tutaj. Mają tu wodę i trawę, może wydobrzeją. To byli pogranicznicy? Upewniłem się. Pokręcił przecząco głową. Nie, patrole strzegące granicy liczą sobie najwyżej 5 ludzi, a nas ścigało około 30. Pewnie przejechaliśmy koło jakiegoś obozowiska żołnierzy. Zauważyli nas przez noktowizor i pogonili, oczywiście na piechotę. Gdy zobaczyli, że nie dogonią, otworzyli ogień. Straż graniczna stara się łapać żywcem i nie zabija zwierząt, bo ma za nie nagrodę. 10% wartości odzyskanego szmuglu. A ci zabijali zwierzęta, bo pewnie od dawna nie jedli świeżego mięsa, wyjaśnił Maciek. Armia, choć na niej w znacznym stopniu opierają się władze, jest niedozbrojona, niedożywiona i źle wyszkolona. Pokaż nogę, powiedział szef. Zdjąłem spodnie. Inko, przyświecając sobie latarką, zbadał moją nogę, uciskając palcami. Następnie powiedział coś, co brzmiało jak gęganie gęsi. Kość nie jest złamana. To tylko bardzo silne stłuczenie, wyjaśnił Maciek. Miałeś dużo szczęścia, a siniak w kształcie racicy powinien zejść w ciągu kilku tygodni. Kość udowa wytrzymuje nacisk do ćwierć tony, pochwaliłem się swoją wiedzą. Tak, tylko że wielbłąd może ważyć nawet 700 kilogramów. Żebra obmacałem sam. Wydawało się, że są całe. Wsiedliśmy na siodła i ruszyliśmy dalej. Maciek prowadził nas sobie znanymi ścieżkami. Były na tyle wąskie i strome, że pokonanie ich samochodami lub na motocyklach było w zasadzie niemożliwe. Pomyślałem, że jeśli etiopscy pogranicznicy nie użyją helikopterów, nie zdołają nas odnaleźć. Minęła północ, potem druga w nocy. Zrobiło się zimno, gdy wreszcie wjechaliśmy w wąski wąwóz, a następnie skręciliśmy do potężnej jaskini. Maciek zapalił kilka świec. Następnie poprzywiązywał wielbłądy do zardzewiałych stalowych kółek poprzyczepianych do ściany.
Jesteśmy na miejscu, powiedział. Te jaskinie służyły rozbójnikom i przemytnikom od setek lat. Ułożyłem się na piasku pokrywającym podłogę groty. Jeden z murzynów wrócił z naręczem jakichś badyli. Rozpalił nieduże ognisko i nastawił kociołek wody. Wyciągnęliśmy śpiwory i przygotowaliśmy miejsce do spania. Na kolację zjedliśmy chińską zupę z torebki i po puszce kompotu z brzoskwiń. Co będziemy robili jutro? Zagadnąłem, zapadając w sen. Jutro będziemy czekali na mnichów, powiedział Maciek. Mnichów? Zdziwiłem się, ale zasnąłem, zanim zdążyłem się nad tym głębiej zastanowić.